Była jesień, złota polska jesień, dokładnie dzień dwudziestego ósmego września, gdy zwolennicy Zygmunta zebrali się nad brzegiem Bałtyku w Oliwie, wypatrując pod słońce, czy król, a właściwie nie król, tylko elekt, już się zbliża. Czekali długo, ale doczekali się. Raził ich blask, albo nie wierzyli własnym oczom. Oto zaczynają powoli, powoli wyłaniać się żagle. Już je widać wyraźnie. Dygnitarze liczą okręty. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jeszcze płyną dalsze. Już ich jest dziesięć, ale to nie koniec. Jedenaście, dwanaście, trzynaście. Patrzcie, patrzcie. Jeszcze nadciągają. Daleko we mgle złotej bielą się żagle. Flota, ogromna flota, dwadzieścia cztery okręty, potęga, o jakiej nie mogło się marzyć Polakom. Elekt marudził, zwlekał, ociągał się, uzależniał przyjazd od zgody swego ojca, stawiał trudne warunki, a oto przywozi z sobą do Polski dwadzieścia cztery okręty. Chwila osobliwa, jedyna. Wybór opłacił się. Rzeczpospolita, połączona unią personalną ze Szwecją, staje na progu nowej wielkości. Potomek krwie Jagiellowej nie przybył z próżnymi rękami. Polska z państwa lądowego może stać się potencją morską. Któż wie? Nowy rozdział historii otwiera się szeroko. Musieli ci Polacy wiwatować, musieli czapki w górę rzucać, radując się widokiem chmary okrętów. Krzyk wielki i radosny wyrwał się dygnitarzom z piersi. Wiwat Rex Sigismundus Tertius! Wiwat! Spotkała ich nad wszelki wyraz przykra albo nawet głupia niespodzianka. Okręty, nie dobiwszy do lądu, zarzuciły na redzie kotwicę. Król został w kajucie i przebywał w niej przez okrągłych dni dziewięć, aż do siódmego października. O dwa dni wcześniej kontrkandydat jego, arcyksiążę Maksymilian Habsburski, ciągnąc w stronę Krakowa, stanął na ziemi polskiej. Maksymilian ze wszystkich sił chciał być królem. Zygmunt, stanąwszy u brzegów naszych, jeszcze się wahał. Na pokładzie okrętu zaczął targi. Przybył nie sam, lecz w gronie doradców Szwedów, pośród których główną rolę odgrywała jego siostra, Anna Wazówna, pono kobieta bardzo sprytna i biegła w arkanach polityki.
Brat jest katolikiem, ona jest protestantką i zostanie protestantką do końca życia. Ojciec, król szwedzki Jan trzeci, oddał syna pod opiekę królewnej. Zygmunt ma lat dwadzieścia jeden, jest pełnoletni, dawno wąsy sypać mu się zaczęły, a słuchać musi Anny. Tego jeszcze nie było. Król pod kuratelą siostry, która nawarzy w Polsce piwa. Gdy skończy się jej wielka rola, królewna osiądzie na stare lata w Zamku Golubskim, hodując kwiaty. Jej zawdzięczamy tulipany, narcyzy i przede wszystkim uprawę tytoniu, ale to czasy późniejsze. Na razie Anna trzyma brata mocno w rękach. Łodzie kursują między okrętem królewskim a brzegiem oliwskim i w trakcie długich pertraktacji Oliwa wychodzi na wierzch. Król, wbrew zobowiązaniom przyjętym przez jego agentów podczas elekcji, nie ma zamiaru zwrócić Polsce Estonii, którą zagrabił jego ojciec. Pierwszy kamień, o który potyka się cała sprawa. Anna Jagiellonka, walcząc jak lwica o tron dla siostrzeńca, dała gwarancję na swych dobrach, zapewniając, że Zygmunt, skoro tylko zostanie królem, odda Polsce to, co jej wzięła Szwecja. Zygmunt w kajucie, na pokładzie, oświadcza, że ten warunek nie obowiązuje go. Ładny początek. Jeszcze nie jest królem polskim, a już zastrzega sobie, że mu będzie wolno jeździć do Szwecji ile razy tylko zechce. Król na dwóch tronach, a raczej na dwóch stołkach. Domaga się, by zawsze mógł mieć przy sobie doradców Szwedów. No, to ostatecznie drobiazg, przecie będąc królem polskim otrzyma po śmierci ojca koronę szwedzką. Niechże więc na jego dworze przebywają Szwedzi. Ale co innego sprawa Estonii. W ciągu dziewięciodniowych targów uchwalono załatwić rzecz kompromisowo, a raczej odłożyć ją, bo król zagroził, że wróci do Szwecji. Dygnitarze polscy trzymają go za pole. Wreszcie elekt schodzi na ląd i przy hucznej muzyce słynnych organów Opactwa Oliwskiego odbywa się proklamacja. Następnego dnia płynie do Gdańska, który go wita wspaniale, iluminacją, biciem we wszystkie dzwony i salwami armatnimi. Zuchwale, krnąbrne miasto, oporne w stosunku do obu ostatnich Jagiellonów, brykające, gdy królem został Batory, obecnie wiwatuje na cześć Zygmunta. To kandydat Gdańska. Może nowy król złączy zuchwale miasto silniejszymi niż dotąd węzłami z Rzeczą Pospolitą.
Tu również czeka zwolenników Zygmunta wielkie rozczarowanie, bo król nijakiej uwagi nie poświęci stosunkom polsko-gdańskim w przyszłości, a na razie pożyczy od Gdańska pieniędzy, bo nie ma za co jechać w głąb państwa. Wiezie z sobą trzy tysiące żołnierzy szwedzkich, którzy okazują gorszący brak dyscypliny. Jak byli ubrani, uzbrojeni, czy mieli buty, czy ciągnęli boso, powiedzieć nie umiem. To pewna, że kilkadziesiąt lat później obserwator Francuz, patrząc na poczty panów polskich i na żołnierzy szwedzkich, nie może nadziwić się pięknej postawie i doskonałemu ordynkowi Polaków, a nędzy Szwedów. To jakaś zgraja obdartusów, w strzępach, w łachmanach, wielu z nich boso, a przecież będą przez lat sto najlepszymi żołnierzami w całej Europie. Tu mała uwaga na boczku. Żołnierzowi szwedzkiemu powodzi się obecnie tak, jak się nie powodzi żadnemu innemu w świecie. Gdy wróci w nocy do koszar i pokaże przepustkę, dyżurny ma obowiązek przynieść mu do łóżka filiżankę gorącej kawy. Słyszane rzecz. Żołnierz dostaje w nocy kawę do łóżka. Fakt. Ale faktem jest również i to, że dzisiaj Szwecja, która ma ledwie siedem milionów mieszkańców, może w razie wybuchu wojny postawić na nogi armię sześćsettysięczną i że jest czwartym w świecie mocarstwem, jeśli idzie o siłę lotniczą. Schrony przeciwatomowe są pono istnym cudem techniki. Ale po tym nawiasie wracam do rzeczy. Wybrano królem Zygmunta Szwedzkiego i wybrano królem arcyksięcia Maksymiliana. Kandydatura moskiewska cara Fiodora miała pewne szanse, podczas gdy żaden z bratanków Batorego nie wchodził poważnie w grę. Oprócz Maksymiliana kandydatem był jeszcze jeden Habsburg, arcyksiążę Ernest. A może, może w cichości duszy marzył o koronie dla siebie kanclerz i zarazem hetman wielki Zamojski. To pewna, że sytuacja wisiała przez dłuższy czas na włosku i że mogło dojść do elekcji trzeciej. Zaczynając moje pogawędki historyczne, z góry powiedziałem, że nie będę koloryzował, że nie jest mym zamiarem kryć prawdy pod korcem. Siedzieliśmy sobie pod dębem, gwarząc o przewagach Batorego nad Moskwą, o zdobyczach Rzeczypospolitej, o tym, że po krótkich rządach komiwojażera francuskiego skrzepił się naród. I nagle, nagle całe drzewo ogromne zatrzęsło się.
Pogodny był wieczór, ale zaraz poderwał się wiatr. Jeden od wschodu, mroźny, śniegiem siekący, drugi niespokojny, z północy, poprzez Bałtyk od Szwecji, trzeci znowu namiętny, porywisty, parny, duszny, z południa, od Mołdawii, od Turcji. Uderzyły niemal razem. Trzęsą gałęźmi, pochyla się korona dębu, a pień trzeszczy, stęka. Lecą chmury, są zaś podobne jakby słowom wartkim, toczącym się z ust kaznodziei, który mówi przede wszystkim o domowym zachwianiu. W szumie wichru słyszymy, że nie masz nic pod słońcem trwałego. Nie tylko domy i familie, ale i królestwa ustają i upadają, i naród się po narodzie na ziemi odmienia. Tak mówi prorok, ksiądz Skarga, Zygmunta trzeciego nadworny kaznodzieja. Ten właśnie król przyniósł zachwianie domowe, a panował przez blisko pół wieku, bo przez czterdzieści sześć lat. Posmutniałem gwałtownie i w tej chwili nie wiem jak, z której strony wziąć się do tego króla. O współczesnym Zygmuntowi trzeciemu, Jakubie pierwszym czytam w przeznaczonej dla dzieci historii Anglii wiersz Kiplinga, który mówi, że był to władca goły jak święty turecki, uczony we wszystkim, a mądry w niczem, niedolężny, plotkarz, marnotrawca, słabeusz, chytrzec i tchórz taki, że bladł na sam widok żelaza, mdlał zaś, poczuwszy zapach fajki. Rymy autora Księgi Dżungli ośmielają mnie trochę, gdy mówić mam o Zygmuncie trzecim, który był pierwszym z dynastii Wazów, podczas gdy wspomniany Jakub zainaugurował rządy szkockich Stuartów w Anglii. Sąd Kiplinga popiera w całości inny popularny historyk angielski, charakteryzując Jakuba słowami: nudziarz, pedant i Szkot. Ja zaś mogę powiedzieć o naszym królu mniej więcej to samo, więc że był na pewno nudziarzem i pedantem, ale dodam, że narodowości jego nie da się określić tak ściśle, jak narodowości Jakuba. Zygmunt był w Polsce Szwedem, w Szwecji Polakiem. W Szwecji chciano, by król był protestantem, w Polsce by król był katolikiem. Gdy zaś świtać poczęła myśl o zawładnięciu Moskwą, o koronie carskiej dla Władysława czwartego albo dla samego Zygmunta, jedną z poważniejszych przeszkód było to, że Moskwa wyznawała prawosławie. Ot i kłopot prawdziwy. Jakże to wszystko pogodzić? Historycy nowsi znajdą wiele okoliczności łagodzących, a nawet uniewinnią Zygmunta, choć stwierdzą, że orlem nie był.
Polskę czeka pół wieku rozczarowań w polityce zewnętrznej i pół wieku domowego zachwiania, które najsilniej wyraziło się w rokoszu Zebrzydowskiego. A dwadzieścia cztery okręty? A to także rozczarowanie. Flota szwedzka była o wiele słabsza niż Polacy sobie wyobrażali. Ojciec Zygmunta kładł znacznie większy nacisk na marynarkę handlową niż na wojenną, która w rzeczywistości przedstawiała się ubogo, czego najlepszym dowodem jest jedyne zwycięstwo morskie odniesione przez Polskę w bitwie pod Oliwą. Marynarka wojenna Szwecji była doświadczona, marynarka polska to ledwie zaczątki. I pod Oliwą zwyciężyli Polacy. Król nie był orlem, ale jego czasy były wielkie. Klęskę cecorską równoważą zwycięstwa znaczące się takimi etapami jak Kirchholm albo jak Kluszyn, jak dzień ósmego października tysiąc sześćset dziesiątego roku, gdy to Żółkiewski zatknął na Kremlu sztandary polskie. Jedynie Napoleonowi powiodło się stanąć w Moskwie. Hitler tego nie osiągnął. Gdy myślimy o tym, że Żółkiewski umiał zachować takt, że zjednywał sobie miłość Moskali, że szanował ich wiarę, że trzymał w ryzach polskich żołnierzy, ogarnia nas duma. Na czasy rządów Zygmunta pada nie tylko ponury cień klęsk i zachwiania domowego, ale także purpurowy blask zwycięstw. Dąb zasadzony przez Piastów, rozrastający się za Jagiellonów i za Batorego, stoi jeszcze mocno.